Agencja Atena Personal Consulting to dynamicznie rozwijająca się agencja pracy i doradztwa personalnego, która się na międzynarodowym poziomie zajmuje pośrednictwem w zatrudnianiu pracowników przeważnie z krajów Europy Wschodniej i Środkowej.
Dobrý deň, to je spoločnosť Atena.
Dobrý den, personální agentura Atena.
Jó napot kívánok, itt az Atena munkaközvetítő ügynökség, miben segíthetek?
Bună ziua, agenția Atena.
Dzień dobry, agencja Atena, pośrednictwo pracy. Jak mogę Państwu pomóc?
Good morning, Atena Personal Agency. Michaela speaking. How can I help you?
Guten Tag, Personalagentur Atena aus der Slowakei.
Poszukiwanie pracowników zapewnia osiemdziesiąt rekruterów profesjonalistów. Naszym celem jest za pośrednictwem kreatywnych rozwiązań uwydatniać państwem zajmowane stanowiska i zapewnić dla państwa odpowiednich pracowników. Jesteśmy agencją z bogatą bazą wyszkolonych kandydatów do pracy. Dowodem jakości naszych usług jest coroczny wzrost ilości naszych klientów. Kierujemy się filozofią, jak najlepiej zaznajomić się z kandydatami i sprawdzić ich atuty i tak oferować spółkom tylko takich pracowników, którzy spełniają wszystkich wymagań potrzebnych dla danego stanowiska. Kandydatów do pracy informujemy za pomocą innowacyjnych metod i własnego, nami rozwijanego systemu informacyjnego. O państwem zajmowanych stanowiskach pracy mogą się dzięki nam dowiedzieć aż dziesiątki milionów ludzi na Słowacji, w Czechach, Polsce, Rumunii i na Węgrzech.
Oferta cenowa jest indywidualna dla każdego klienta, żeby nasza współpraca była dla Państwa jak najlepszym rozwiązaniem. Naszą wizją jest stać się Państwa wiarygodnym i poważnym partnerem handlowym. Pracuj z profesjonalistami, bo sukces nie jest dziełem przypadku.